Serdecznie witam na tej naszej dzisiejszej zbiorówce. Tak jak wiecie, że ona już jest ostatnia w tym roku tutaj w naszym kole, bo następna już będzie w 2026. I ogromnie się cieszę, że zebrała się nas taka grupa. Życzę Wam dzisiaj oczywiście, żeby święty Hubert nam podarzył i miał nas pod swoją opieką. Jesteśmy na zbioróweczce Wojskowego Koła Łowieckiego 304 Ryś z siedzibą w Woli Gułowskiej, a w obwodzie Kałuszyn. Strzałów w tym miocie słyszałam bardzo dużo. Zobaczymy, jaki jest rezultat.